No to mamy hit dnia. Dzień Niepodległości Ukrainy. Obchodzony w Polsce.
No serio, kurwa, naprawdę. No i to pierdoli, po którego przodkowie obchodzili swoje święta polskie poniekąd skrycie, bo Polski na mapie nie było, bo było trzy. Każdy ma prawo świętować swoje święta gdzie chce i tak na dobrą sprawę prawie jak chce, no bo wiadomo, że są jakieś pewne ograniczenia, ale samo chodzenie z flagą to nie jest żadna zła rzecz, no nikt nie może nikomu tego zabronić.
Ludzie, którzy uciekli przed wojną, zamiast stanąć ramię w ramię z tymi, co giną na froncie, paradują po naszych ulicach jak na niedzielnym jarmarku. Flagi, śpiewy, festynik. A front, a ojczyzna? A walka o niepodległość, którą tak hucznie świętujecie na cudzej ziemi? Chcesz świętować niepodległość? To rusz dupę i jedź jej bronić.
No bo wojna to system, żadne państwo, na terenie którego toczy się wojna, nie angażuje 100% obywateli, bo większość krajów to nie jest Polska, która upada. No sorry bardzo, no niestety taka jest przykra konstatacja historii, że dostaliśmy na dwa baty, co nie zmienia faktu, że nie dzieje się to zbyt często w historii w ogóle. Jak ktoś tak myśli, że kraj angażuje się w 110%, jeżeli chodzi o zasób osobowy, no to jest kurwa głupi. No Ukraińcy nie są w takiej tragicznej jak my, żeby musiał kurwa po mieście biegać dzieciak z karabinem, jak mali powstańcy na szczęście.
Bo jaka to kurwa niepodległość, skoro twoje państwo stoi nad przepaścią? A ty wolisz grillować, tańczyć i robić selfie?
No i po to stoi nad przepaścią tempa ruski, żeby mieć niepodległość od takich jak ty, którzy myślą w typowo ruski, jak typowy ruski rap odmawiający prawa do normalnego funkcjonowania wszystkim państwom poza swoim... No ale wiadomo, no lepsze są populistyczne, śmieszne, puste hasełka, prawda?
To nie jest patriotyzm, to groteska. To pokaz, że łatwiej udawać bohatera na obczyźnie, niż być nim naprawdę tam, gdzie ważą się losy twojego kraju.
Generalnie takim jak ten typ kompletnie nie zależy na żadnej walce Ukraińców o Ukrainę. Po prostu wkurwia łoma to, że wszyscy Ukraińcy nie jadą umierać masowo, bo Ukraina broni się na chwilę obecną zbyt dobrze i lepiej niż można było to kiedyś oczekiwać. Front się nie załamuje, Ruscy ugrzęźli na prawie 4 lata, albo pewnie 4 lata, albo... Generalnie z perspektywy Polaków wszystko idzie zajebiście, bo my bardzo niedużym kosztem generalnie mielimy rabów gdzieś tam w okopach na wschodzie. A nawet jeśli ktoś nie lubi Ukrainy, to się chyba też powinien cieszyć, że przy okazji Ukraińcy mielą się razem z ruskimi. No ale po prawicy nie ma żadnej logiki. Nawet ich nienawiść do Ukrainy nie posiada za sobą ani żadnej logiki, ani żadnego interesu narodowego.
Polacy patrzą i mówią wprost, mamy tego już kurwa dość.
Prawica po prostu nienawidzi, żeby nienawidzić. Tam nie ma żadnego pomyślunku, tam nawet nienawiść można czasami zaplanować, uzasadnić jakąś zemstą, czymkolwiek. No polska nienawiść niczym nieuzasadniona, poza jakimiś śmiesznymi resentymentami rozbudzanymi przez starych dziadów w internecie, na które młode, ale już mentalne dziady szybko podłapują. No ale jak w Polsce wszystkie kładą się rejtanem, żeby obniżyć akcyzę na alkohol, no to wiadomo, jaki to jest typ człowieka mniej więcej.